Witam serdecznie. Zostaliśmy nominowani do GaszynChallenge przez Stado Ogierów Książ oraz sklep Odido z Krobi. My dzisiaj pompujemy dla Mai Białas. Jednak zanim wykonamy zadanie, chcieliśmy nominować firmę Romos z Gostynia, firmę Autokolor Ukleja z Ujścia oraz firmę Kentdruk z Kęt. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.